Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy, to zapraszam Was do Game Gold Rider, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, witam Was w kolejnym odcinku z FIFA 15 Ultimate Team, otwieranie paczek. Znowu lecimy za stówkę, ale zanim to zobaczymy nową drużynę tygodnia. No nie jest jakaś mega, aczkolwiek Clichy, Godin, Otamendi to jest bodajże, Gaitan. Jak tutaj statystyki wyglądają, jeszcze tutaj jest Melo. To oni coś będą kosztować, nie wiem jak ten zawodnik. Wydaje mi się, że też coś powinien kosztować. Jak tutaj ławka wygląda, no jakoś tutaj szału nie ma. Także co, no przechodzimy do paczek. Kolejne 100 tysięcy. No trzeba pomału zbierać, pomału, już trzeba mieć trochę uzbierane na toty. Już w poniedziałek wychodzą. Wtedy bramkarz i obrońcy. Także no będzie trzeba otwierać. Dobra, lecimy tutaj. Howard, druga paczka. No i co będzie w środku? Dawaj Howard. Nice, słabo, słabo. Dobre tempo tutaj. Ramos. W ogóle ci, co śledzą fanpage'a, widzieli, jak otwierałem sobie na web-appie paczki. To wleciał jeszcze, to było wczoraj. Jakoś koło 17 chyba. Wayne Rooney Inform, także hajs na plus. Idealnie na toty, tak jak mówię. Ale jeszcze tutaj można sobie pootwierać. Mówię, jakieś paczki wrzucę na kanał. Tutaj mamy Grosickiego. Dobra, kolejna paczka, Eden Hazard. Eden Hazard i co będzie w środku? Skipney, Jefferson. Słabo, słabo. Griezmann. Antoine Griezmann. I w środku mamy... No niestety nic. Zobaczymy tutaj jakieś stroje. Nie, nie, nie. Myślę sobie, żeby zmienić stroje, bo nie mogę mieć ciągle tych samych. Trzeba jakieś pozmieniać stroje, nie wiem, herb, stadion. Tak jakoś nudno mieć ciągle to samo. Dobra, 60 tysięcy jeszcze. Griezmann, skip, Pele. No, lipa, lipa. Alaba. Alaba. Mógłby być w środku, on coś tam kosztuje, ale nie. Turasa. Dali Turasa, tu jeszcze stroje Stanów Zjednoczonych. Kolejna paczka i znowu Griezmann. Dawno Messiego nie było na paczce. Griezmann? No nie, no mamy dwóch z Milanu. Ale to gówno. Dobra, kolejna paczka. Eden Hazard. Po tej paczce jeszcze chyba 5 paczek zostało. Także no słaby pack opening jak na razie.
Ja wiem, że to tylko 100 tysięcy wydane, to nie ma na co liczyć, ale no... Nie ma liczyć na jakiś, nie wiem, Ronaldo, Messiego. O, Blind, już myślałem, że może Van Persie. Van Persie też, tam zawsze coś, nie wiem, 10-15 tysięcy. Tak to wszystko tanieje. Dobra, kolejna paczka, Leo Messi. Skip. Mega paczka, naprawdę. Cztery paczki do końca. Alaba. Alaba. Dawaj, co będzie w środku? Alaba, Gomez. No nie. Niestety, tylko Gomez. Leo Messi. No gdyby był w środku. Leo, dawaj, może nie chcesz teraz wyjść, chcesz mi na toty wyjść. No nie, no znowu Wolfsburg. Dwóch Brazylijczyków mamy. A tak trafić takiego Messiego czy Ronaldo Toty, Team of the Year. O Boże. To było coś pięknego. Eden Hazard, Doumbia. No proszę. No i ostatnia paczka. Leo Messi, nie pomijam. Co będzie? Leo, dawaj. Leo Messi w środku i Higuain, już tak patrzę, 84. Overall. O, jeszcze coinsy są, a to śmigniemy jeszcze jedną paczkę. Ostatnia paczka, Griezmann. No dawaj, Griezmann. Chłopie, dawaj. Griezmann i w środku mamy... Nie, nie. Znowu Turasów nam dał. No cóż, niestety znowu nieudany pack opening. Może czekają, żeby mi jakiegoś toty wlepić. Oby tak było. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Na razie.